Czy czujesz, jak coś w Twoim sercu woła o więcej? Czy w głębi duszy pragniesz spotkania z żywym Bogiem, który zna Cię lepiej niż Ty sam? Dziś nie jest zwykły dzień. To chwila, w której niebo otwiera się nad Tobą, a Boża chwała może wypełnić całe Twoje życie. Nie jesteś tutaj przypadkiem, to sam Pan Cię przyprowadził. Wszechmogący Boże, Stwórco nieba i ziemi, przychodzimy przed Twoje święte oblicze. Ty jesteś początek i koniec, światło pośród ciemności, moc, która podnosi z upadku. Pragniemy Cię, Boże. Wołamy do Ciebie, jak ziemia spieczona pragnie deszczu. Niech Twoja obecność spłynie teraz na każdego, kto otwiera swoje serce. Niech Twój Duch Święty poruszy nas głęboko i rozpali w nas ogień niegasnącej wiary. Panie Wszechmogący, jakże cudowna jest Twoja obecność. Jak rosa o poranku, jak ciepło słońca pośród zimy, tak Twoja miłość odradza nasze dusze. Przychodzimy dzisiaj nie jako ci, którzy mają wszystko pod kontrolą, lecz jako ci, którzy bez Ciebie są niczym. Potrzebujemy Cię, Ojcze. Potrzebujemy Twojej miłości, Twojej łaski, Twojej świętej obecności. Otwórz niebo nad nami. Niech Twój duch wypełni każde serce, które w tej chwili wznosi się ku Tobie. Niech Twój ogień spali wszelką obojętność, wszelkie wątpliwości, wszelką ciemność. Dotknij nas, Panie, niech Twoja dłoń spocznie na każdym, kto woła Twoje imię. Pragniemy Cię, szukamy Cię, wołamy do Ciebie. Przyjdź, Panie Jezu, Panie Ty, który siedzisz na tronie chwały, któż jest jak Ty. Twoje imię jest święte, Twoja miłość niezmierzona, a Twoja łaska nie ma końca. Wszelkie stworzenie drży przed Twoją potęgą, ale Ty zniżasz się, by dotknąć serca człowieka. Boże, jak wielka jest Twoja dobroć, jak cudowna jest Twoja obecność, która koi każdą ranę i przemienia każdy ból w świadectwo zwycięstwa. Niech Twoja chwała spocznie teraz na każdym, kto słucha tego wołania. Niech Twoja miłość wypełni każde serce, które było złamane. Przyjdź, Panie, bo pragniemy Cię bardziej niż czegokolwiek innego. Przyjdź i objaw swoją moc, jeśli
Wierzysz, że Bóg działa w Twoim życiu, jeśli pragniesz jeszcze głębszej relacji z Nim, dołącz do tej społeczności wiary.
Subskrybuj ten kanał, abyśmy razem mogli wzrastać w Bożej obecności. Panie, przed Tobą stajemy dziś w pokorze, bo wiemy, że bez Ciebie jesteśmy niczym. Świat uczy nas polegać na własnych siłach, ale my wyznajemy, tylko Ty jesteś naszą skałą, naszym ratunkiem, naszym schronieniem. W Tobie jest mądrość większa niż ludzkie rozumowanie, w Tobie jest siła, której nie da nam nikt inny.
Patrzysz dziś na serca swoich dzieci, Panie. Widzisz tych, którzy zmagają się z lękiem, z bólem, z samotnością. Otwieramy przed Tobą wszystko, co w nas słabe. Przyjmij nas, Panie, takimi, jakimi jesteśmy i przemieniaj nas swoją miłością. Nie chcemy już opierać się na sobie, lecz na Twoim słowie, które jest niezmienne. Prowadź nas, Boże, bo pragniemy iść tylko Twoimi ścieżkami. Panie miłosierny, który widzisz serce człowieka, przychodzimy dzisiaj do Ciebie z głębokim pragnieniem oczyszczenia. W Twojej świętej obecności nie ma miejsca na grzech, nie ma miejsca na ciemność, nie ma miejsca na obłudę. Dlatego wołamy do Ciebie, jak wołał Dawid. Zmiłuj się nade mną, Boże, według łaski swojej, według wielkiego miłosierdzia swego zgładź moje występki. Każdy z nas upada, każdy z nas zbłądził, ale Ty, Panie, jesteś Bogiem przebaczenia. Oczyść nasze serca, przemyj nas swoją łaską. Przywróć w nas czystość duszy, abyśmy mogli stać przed Tobą bez wstydu. Złam kajdany winy, usuń ciężar grzechów, a my z radością będziemy głosić Twoją sprawiedliwość. Przyjmij nas na nowo, Panie, bo pragniemy być blisko Ciebie. Panie, Ty widzisz tych, którzy teraz wołają do Ciebie. Widzisz serca złamane, dłonie złożone w modlitwie, oczy pełne łez. Ilu jest takich, którzy nie mają już sił, którzy czują się zagubieni, którzy nie widzą wyjścia? Ale Ty, Boże, jesteś Bogiem cudów. Jesteś tym, który podnosi z popiołów, tym, który otwiera morze, gdy droga wydaje się zamknięta. Dziś przynosimy przed Twój tron każdego, kto potrzebuje Twojej interwencji. Uzdrów chorych, uwolnij zniewolonych, podnieś tych, którzy upadli. Przyjdź do rodzin, gdzie panuje rozłam. Przyjdź do serc, które utraciły nadzieję. Niech Twoja miłość spadnie jak deszcz na wyschniętą ziemię i przyniesie nowe życie. Panie, Ty jesteś ich odpowiedzią, Ty jesteś ich ratunkiem. Działaj, Ojcze, Duchu Święty, Boski Pocieszycielu, przyjdź teraz i wypełnij każde serce, które tęskni za Twoją obecnością. Jak wiatr, który porusza korony drzew, jak ogień, który rozpala serca, jak żywa woda, która daje nowe życie. Tak Ty, Duchu Boży, odmień nas dzisiaj. Nie chcemy pustych słów, nie chcemy powierzchownej wiary, pragniemy prawdziwej przemiany. Zstąp na nas, Duchu Święty. Dotknij tych, którzy nigdy nie doświadczyli Twojej mocy. Dotknij tych, którzy osłabli w wierze, którzy stracili pierwszą miłość do Boga. Napełnij nas na nowo. Otwieramy przed Tobą nasze wnętrza, otwieramy nasze myśli, nasze emocje, nasze życie. Przyjdź i uczyń w nas coś nowego. Niech Twoja chwała wypełni każde miejsce. Niech Twoja moc przemieni nas tak, abyśmy byli światłem w tym świecie.
Panie Wszechmogący, dziś stajemy przed Tobą, nie jako ludzie pełni zwątpienia, lecz jako ci, którzy wierzą w Twoje święte obietnice. Twoje słowo mówi, że niebo i ziemia przeminą, ale Twoje słowa nie przeminą. Dlatego ufamy. Panie, ufamy, że każda obietnica, którą wypowiedziałeś, jest prawdziwa i wypełni się w swoim czasie. Nie będziemy już patrzeć na okoliczności, nie będziemy żyć w lęku, bo wiemy, że Ty jesteś naszą tarczą i obroną. Choćby góry się waliły, choćby morza burzyły się z wielką siłą, my pozostaniemy mocni, bo jesteśmy w Twoich rękach. Wierzymy, że Twoje światło prowadzi nas przez ciemność, że Twoja miłość nigdy nas nie opuszcza. Dziś wyznajemy: Jezu, Tobie ufamy. Ty jesteś naszą nadzieją, Ty jesteś naszą siłą na wieki. Panie, dzisiaj składamy przed Tobą nasze serca i odnawiamy nasze przymierze z Tobą. Nie chcemy żyć połowiczną wiarą, nie chcemy Ciebie tylko w chwilach potrzeby. Pragniemy należeć do Ciebie całkowicie, w radości i w próbie, w tysiącu dostatku i w braku, w chwilach siły i w momentach słabości. Jesteśmy Twoi, Panie, uczyń nas naczyniami Twojej chwały. Oczyść nas z wszystkiego, co przeszkadza Ci działać w naszym życiu. Wyrzekamy się wszystkiego, co oddala nas od Ciebie, każdego grzechu, każdej złej drogi, każdego zwątpienia. Mów do nas, Panie, prowadź nas tam, gdzie chcesz, używaj nas dla swojego królestwa. Otwieramy nasze serca, otwieramy nasze życie. Bądź w nas uwielbiony, Panie. Panie, w Twoim imieniu ogłaszamy dzisiaj wolność. Twoje słowo mówi, że jeśli Syn was wyzwoli, prawdziwie wolni będziecie. I my wierzymy w to całym sercem. Nie ma takiej siły ciemności, która mogłaby zatrzymać Twoją moc. Nie ma takiego więzienia, którego Ty, Panie, nie mógłbyś otworzyć. W imieniu Jezusa łamiemy wszelkie kajdany strachu, kajdany nałogów, kajdany przeszłości. Panie, uwalniaj teraz tych, którzy są zniewoleni bólem, poczuciem winy, depresją. Niech każde jarzmo zostanie złamane, niech wszelka ciemność ustąpi przed światłem Twojej chwały. Jesteśmy wolni, bo Ty, Panie, nas odkupiłeś. Niech Twoja wolność napełni nasze serca i da nam siłę, by żyć dla Twojej chwały. Panie, Twoje słowo mówi, że dałeś nam autorytet, abyśmy deptali po wszelkiej mocy wroga. Dzisiaj stajemy w tej prawdzie i ogłaszamy, jesteśmy dziećmi Króla. Nie jesteśmy ofiarami, nie jesteśmy bezbronni, bo w Chrystusie mamy zwycięstwo.
Twoim imieniu, Jezu, sprzeciwiamy się wszelkiemu złu, jakie chce dotknąć nasze życie, nasze rodziny, nasze umysły. Wyrzekamy się ducha lęku, ducha zwątpienia, ducha niemocy. Nie przyjmujemy kłamstw wroga, bo znamy prawdę. Prawdę, którą jest Twoje słowo. Panie, niech Twoja moc objawi się teraz. Niech Twoi synowie i córki staną w świętej odwadze. Niech nie drżą przed burzą, bo Ty, Boże, jesteś ich siłą. W Tobie mamy autorytet, w Tobie mamy pewność zwycięstwa. Panie, czasami nasze serca słabną, a nasze ręce opadają. Czasami czujemy, że nie mamy już siły, by iść dalej. Ale Ty jesteś Bogiem, który podnosi upadłych. Ty jesteś tym, który dodaje sił zmęczonym i napełnia odwagą tych, którzy się lękają. Dzisiaj przychodzimy do Ciebie i prosimy, umocnij nas, Panie. Nie pozwól, by zwątpienie miało nad nami władzę. Nie pozwól, by lęk odebrał nam radość zaufania Tobie. Napełnij nasze serca Twoją siłą, niech Twoja odwaga przeniknie nas całkowicie. Panie, uczymy się na nowo ufać Twojemu prowadzeniu. Daj nam wiarę, która nie zachwieje się w burzy, nadzieję, która nie zgaśnie w ciemności i miłość, która pokona każdy lęk. Boże, odnów nas dzisiaj. Niech Twoja moc wypełni nas całkowicie, abyśmy szli naprzód w zwycięstwie. Panie, Ty jesteś naszą warownią, Twój ogień pochłania wszelką ciemność. Nie boimy się, bo wiemy, że kto jest z Tobą, nigdy nie zostanie pokonany. Dzisiaj ogłaszamy. W imieniu Jezusa każda przeszkoda, którą wróg postawił na naszej drodze, zostaje zniszczona. Każde kłamstwo, które mówiło nam, że nie damy rady, zostaje uciszone. Nie jesteśmy słabi, bo Ty, Panie, walczysz za nas. Nie lękamy się złych wiadomości, nie drżymy przed przyszłością, bo nasze życie jest w Twoich rękach. Niech runą wszelkie mury, które zatrzymywały nas w miejscu. Niech zostaną skruszone kajdany, które wiązały nasze umysły i serca. Ogłaszamy Twoje zwycięstwo nad każdą przeciwnością. Panie, w Tobie jesteśmy silni, w Tobie jesteśmy niezwyciężeni. Panie, Ty jesteś Bogiem, który obficie błogosławi swoje dzieci. Twoje słowo mówi, że masz dla nas myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby dać nam przyszłość i nadzieję. Dlatego dzisiaj stajemy przed Tobą i ogłaszamy Twoje błogosławieństwo nad naszym życiem. Nie jesteśmy powołani do życia w lęku, w braku, w niepewności. Jesteśmy powołani do życia w Twojej łasce, w Twojej radości, w Twoim pokoju. Panie, otwórz teraz niebo i wylej swoje błogosławieństwo na tych, którzy słuchają tej modlitwy. Niech Twoja dobroć ich otoczy, niech Twoje zaopatrzenie ich napełni, niech Twoja obecność wypełni każdą pustkę. Panie, błogosław nasze domy, błogosław nasze rodziny, błogosław nasze życie. W Tobie, Boże, mamy pełnię i w Tobie ogłaszamy zwycięstwo. Panie, Ty jesteś Bogiem rodzin, Bogiem pokoleń, Bogiem, który łączy serca. Dzisiaj przynosimy przed Twój tron nasze rodziny, każdą matkę, każdego ojca, każde dziecko. Panie, błogosław nasze domy. Niech będą miejscem Twojej obecności, miejscem miłości, miejscem pokoju, a nie podziału. Rozlej swoje światło tam, gdzie pojawiły się ciemność i nieporozumienia. Połącz tych, którzy się oddalili, ulecz relacje, które zostały zranione. Panie, jeśli w rodzinach są łzy, zamień je w radość. Jeśli jest niezgoda, przynieś jedność. Jeśli jest brak nadziei, wypełnij serca nową wiarą. Działaj, Panie, bo tylko Ty możesz przemienić serca i uczynić nasze rodziny silnymi, ufnymi i zbudowanymi na Twojej miłości. Panie, dziś stajemy przed Tobą jako Twój lud, jako naród, który pragnie Twojej obecności. Polska należy do Ciebie. To ziemia, na której od pokoleń głoszone jest Twoje imię. Ziemia ludzi, którzy wołali do Ciebie w chwilach trudnych. Panie, i dziś wołamy, dotknij nasz kraj, przynieś przebudzenie, Panie, błogosław Polskę. Niech Twoja sprawiedliwość będzie fundamentem naszego narodu. Niech Twoja mądrość prowadzi rządzących. Niech Twoja prawda przenika serca ludzi. Ulecz to, co jest podzielone, wzmocnij to, co słabe, przywróć nadzieję tym, którzy stracili wiarę. Niech Polska stanie się światłem dla narodów, miejscem Twojej chwały, gdzie Twoje imię będzie uwielbione od pokolenia do pokolenia. Panie, wznieś w tym narodzie ludzi pełnych ducha, gotowych nieść Twoje światło i miłość. Panie, dzisiaj z wiarą wznosimy nasze ręce nad naszą ojczyzną. Ty jesteś Bogiem narodów, Królem królów i Panem panów. To Ty ustanawiasz władców, to Ty prowadzisz historię, to Ty trzymasz w rękach losy każdego kraju. Dlatego dzisiaj wołamy: Boże, błogosław nasz naród. Niech Polska będzie krajem, który podąża za Twoim głosem. Niech ludzie odwrócą się od ciemności i zwrócą swoje serca ku Tobie. Panie, uzdrów nasz kraj z podziałów, z niesprawiedliwości, z duchowej obojętności. Niech Twoje światło jaśnieje nad Polską, niech Twoja prawda przemienia serca. Panie, wylej Ducha Świętego na ten naród. Niech będzie miejscem, gdzie Twoja chwała objawi się potężnie, gdzie Twoje imię będzie wywyższone. Działaj, Panie, w naszej ojczyźnie. Panie, w świecie pełnym chaosu i zamętu tak łatwo jest zbłądzić. Tak często nasze własne myśli prowadzą nas na manowce, a nasze serca wahają się między tym, co dobre, a tym, co wygodne.
Ale Ty jesteś Bogiem, który daje mądrość. Twoje słowo mówi, że bojaźń Pana jest początkiem mądrości. Dlatego dzisiaj przychodzimy do Ciebie i prosimy, prowadź nas, Panie. Daj nam serca, które słuchają Twojego głosu. Daj nam oczy, które widzą Twoją drogę. Daj nam mądrość, która pochodzi z góry, nie ludzką, nie chwilową, ale świętą i wieczną. Panie, pokaż nam, które drzwi mamy otworzyć, a które zamknąć. Ucz nas wybierać to, co jest zgodne z Twoją wolą, nawet jeśli droga jest trudniejsza. Boże, nie pozwól nam ufać własnemu rozumowi. Ucz nas ufać Tobie. Panie, w Twoim imieniu szukamy dzisiaj schronienia. Ty jesteś naszą twierdzą, naszym murem obronnym, naszą tarczą przed wszelkim złem. Świat pełen jest ciemności, pokus i zasadzek wroga, ale my ogłaszamy. Nie boimy się, bo jesteśmy w rękach wszechmogącego Boga. Panie, okryj nas płaszczem swojej ochrony. Strzeż naszych myśli, aby wróg nie zasiał w nas lęku. Strzeż naszych serc, abyśmy nie zbłądzili na drogi grzechu. Strzeż naszych rodzin, aby nikt i nic nie mogło nas rozdzielić. Zakładamy dziś pełną zbroję Bożą. Niech Twoja prawda będzie naszym pasem, Twoja sprawiedliwość pancerzem, Twoja Ewangelia naszą drogą, Twoja wiara tarczą, a Twoje zbawienie hełmem na naszej głowie. Niech żadne zło nas nie dotknie, niech żadna ciemność nie zdoła nas pokonać, bo Ty, Panie, walczysz za nas i jesteśmy bezpieczni w Twojej obecności. Panie, Ty nie jesteś człowiekiem, który by kłamał, ani synem człowieczym, który by się zmieniał. To, co obiecałeś, spełnisz. To, co powiedziałeś, stanie się rzeczywistością. Dzisiaj stajemy w wierze i ogłaszamy: każda Boża obietnica nad naszym życiem dopełni się w swoim czasie. Nie pozwolimy, by zwątpienie odebrało nam naszą nadzieję. Nie pozwolimy, by okoliczności przesłoniły nam prawdę Twojego słowa. Panie, jeśli obiecałeś uzdrowienie, wierzymy, że ono nadejdzie. Jeśli obiecałeś przełom, czekamy na niego z ufnością. Jeśli powiedziałeś, że jesteśmy błogosławieni, przyjmujemy to w naszych sercach. Niech dzisiaj w duchowym świecie otworzą się drzwi, które były zamknięte. Niech Twoja wierność objawi się w pełni. Panie, działaj według swojego słowa, bo w Tobie jest nasza nadzieja, w Tobie jest nasze spełnienie. Panie, Ty jesteś Bogiem, który otwiera drzwi, których nikt nie może zamknąć. Ty prowadzisz nas ścieżkami, których sami byśmy nie dostrzegli. Dzisiaj przychodzimy do Ciebie i prosimy, otwórz nowe możliwości. Pokaż nam drogę, którą mamy iść. Nie chcemy tkwić w miejscu. Nie chcemy być zamknięci w ograniczeniach naszego umysłu. Panie, jeśli jakieś drzwi nie są dla nas, zamknij je. Jeśli coś nie pochodzi od Ciebie, nie pozwól nam tam pójść. Ale jeśli przygotowałeś coś większego, jeśli Twoje błogosławieństwo jest już na horyzoncie, daj nam odwagę, by po nie sięgnąć. Boże, Ty widzisz dalej niż my. Ty znasz przyszłość, która jest przed nami.
Dlatego powierzamy Ci nasze plany, nasze marzenia i nasze decyzje. Prowadź nas, Panie, bo tylko w Twojej woli jest prawdziwe spełnienie i prawdziwa radość. Panie, Twój Kościół to Twoje ciało, Twoja oblubienica, Twoje światło w tym świecie. Dzisiaj wznosimy nasze głosy i prosimy, błogosław Twój Kościół w Polsce i na całym świecie. Niech będzie miejscem Twojej obecności, niech będzie pełen Twojej mocy, niech płonie pasją dla Twojego imienia. Panie, podnieś duchowych liderów, którzy będą prowadzili Twój lud w prawdzie i w świętości. Daj siłę pastorom, kapłanom, ewangelistom i wszystkim, którzy głoszą Twoje słowo. Napełnij Twoją rodzinę nowym ogniem Ducha Świętego. Niech Kościół nie będzie miejscem martwej religii, lecz miejscem spotkania z żywym Bogiem. Niech każdy, kto tam wejdzie, poczuje Twoją miłość i łaskę. Niech wzrasta, niech się umacnia, niech będzie silny, niech stanie się głosem, który rozbrzmiewa w narodach. Panie, wzbudź w nas pragnienie, by być częścią Twojego dzieła. Na ziemi, Panie, Ty jesteś Bogiem, który uzdrawia. Twoje słowo mówi, że przez rany Jezusa jesteśmy uleczeni, dlatego dzisiaj przychodzimy do Ciebie z wiarą i prosimy, dotknij tych, którzy cierpią. Uzdrów chorych, podnieś tych, którzy są osłabieni, przynieś ulgę tym, którzy noszą w sobie ból. Nie ma choroby, która jest silniejsza od Twojej mocy. Nie ma ran, których Ty nie możesz uleczyć. Panie, jeśli ktoś teraz zmaga się z bólem ciała, dotknij go swoją ręką. Jeśli ktoś nosi w sercu zranienia, które nie dają mu spokoju, ulecz go swoją miłością. Jeśli ktoś walczy z depresją, lękiem, przygnębieniem, przynieś mu pokój, który przewyższa wszelki rozum. Panie, ogłaszamy Twoje uzdrowienie nad każdym, kto tego potrzebuje. Niech Twoja moc spłynie na nich teraz, niech ich ciała i dusze zostaną odnowione. W Tobie, Boże, jest pełnia życia i dzisiaj przyjmujemy to uzdrowienie z wiarą. Panie, Ty jesteś Bogiem, który łamie kajdany, który uwalnia więźniów, który daje nowe życie tym, którzy byli zniewoleni. Dzisiaj przychodzimy do Ciebie i wołamy: wyzwól tych, którzy są uwięzieni. Panie, zerwij łańcuchy grzechu, nałogów, złych nawyków, które niszczą życie i oddalają od Ciebie. W imieniu Jezusa ogłaszamy wolność nad tymi, którzy są związani alkoholizmem, narkotykami, pornografią, lękiem, gniewem, nieczystością. Niech każda ciemność ustąpi przed światłem Twojej chwały. Panie, odnów ich myśli, oczyść ich serca, przywróć im nadzieję, że w Tobie jest nowe życie. Niech duch niewoli odejdzie, a Duch Święty napełni ich serca mocą do przemiany.
Panie, daj im siłę, by zerwali z tym, co ich niszczy. Niech dzisiaj nastąpi przełom, niech kajdany grzechu opadną, niech nadejdzie prawdziwa wolność. Boże, działaj, bo w Tobie jest zwycięstwo. Panie, Ty jesteś naszym pasterzem, a w Tobie niczego nam nie brakuje. Ty znasz potrzeby swoich dzieci, widzisz tych, którzy martwią się o jutro, którzy nie wiedzą, skąd przyjdzie pomoc. Ale Twoje słowo mówi, że Ty zaopatrujesz tych, którzy Tobie ufają. Dziś przynosimy przed Twój tron wszystkie nasze potrzeby, materialne, zawodowe, finansowe. Panie, otwórz drzwi, które były zamknięte. Daj pracę tym, którzy jej szukają. Pomnóż to, co mają ci, którzy zmagają się z brakiem. Udziel mądrości w zarządzaniu finansami. Naucz nas ufać, że Ty jesteś źródłem naszego zaopatrzenia. Niech strach przed przyszłością nie panuje nad naszym sercem. Niech nasze oczy nie skupiają się na tym, czego nam brakuje, ale na Tobie, Boże, który jesteś obfity we wszystkim. Panie, błogosław nasze ręce, naszą pracę, nasze domy, bo w Twojej obecności jest dostatek, który przewyższa wszelkie ludzkie obawy. Panie, w świecie pełnym niepokoju i zamętu przychodzimy do Ciebie, bo tylko Ty jesteś źródłem prawdziwego pokoju. Ludzie szukają ukojenia w rzeczach przemijających, ale my wiemy, że jedynie w Twojej obecności można znaleźć odpoczynek dla duszy. Panie, uspokój burzę w naszych sercach. Jeśli ktoś zmaga się z lękiem, ucisz go swoim pokojem. Jeśli ktoś nie może znaleźć radości, rozpal w nim na nowo światło nadziei. Jeśli ktoś czuje się zagubiony, daj mu pewność, że prowadzisz jego kroki. Niech Twój pokój przeniknie każdą myśl, niech wypełni każde serce. Niech odejdzie stres, niepokój, wątpliwości. Panie, ucz nas ufać Ci całkowicie, nawet gdy nie widzimy rozwiązania. Ty jesteś naszym schronieniem, naszą ciszą pośród burzy i w Twoim imieniu ogłaszamy pokój, który przewyższa wszelki rozum. Panie, Ty jesteś Bogiem sprawiedliwości. Ty widzisz wszystko, zarówno dobro, jak i zło. Nie ma przed Tobą ukrytych myśli, nie ma czynów, które umkną Twojej uwadze. Dlatego dzisiaj wołamy: Panie, niech Twoja sprawiedliwość zapanuje nad ziemią. Spójrz na tych, którzy są krzywdzeni. Podnieś tych, którzy są uciskani. Przynieś ulgę tym, którzy cierpią niesprawiedliwość. Panie, porusz sumienia tych, którzy czynią zło. Skrusz serca zatwardziałe. Przemień tych, którzy idą drogą bezprawia. Niech światło Twojej prawdy rozświetli wszelką ciemność. Daj nam, Panie, serca wrażliwe na cudzą krzywdę. Naucz nas miłować sprawiedliwość, tak jak Ty ją miłujesz. Nie pozwól nam być obojętnymi na zło, ale daj nam odwagę, byśmy zawsze stali po stronie prawdy, uczciwości i Twojej świętej woli. Panie, dzisiaj składamy przed Tobą wszystko. Nie chcemy już trzymać w swoich rękach naszego życia, naszych planów, naszych marzeń. Dzisiaj oddajemy się całkowicie Tobie.
Nie połowicznie, nie tylko wtedy, gdy jest nam wygodnie, ale całym sercem, całym umysłem, całą duszą. Panie, uczyń nas ludźmi, którzy żyją dla Twojej chwały. Oderwij nas od tego, co jest powierzchowne, od tego, co odciąga nas od Ciebie. Naucz nas mówić tak Twojej woli, nawet jeśli jest ona trudna. Naucz nas ufać, że Twoje plany są lepsze niż nasze własne. Panie, dzisiaj stawiamy się do Twojej dyspozycji. Mów do nas, prowadź nas, używaj nas. Chcemy być Twoimi narzędziami na ziemi, chcemy pełnić Twoją wolę każdego dnia. Boże, bądź Panem naszego życia. Od teraz i na wieki, Panie, jakże wielkie są Twoje dzieła, jak cudowne jest to, co czynisz w naszym życiu. Dziś nie prosimy, lecz dziękujemy. Dziękujemy za każdy oddech, za każdy nowy dzień, za każdą chwilę, w której doświadczamy Twojej łaski. Dziękujemy Ci, Panie, że nawet gdy nie widzimy, Ty działasz. Dziękujemy za modlitwy już wysłuchane, za cuda, które już się wydarzyły, za ochronę, której nawet nie byliśmy świadomi. Twoja dobroć nie ma końca, Twoja miłość trwa na wieki. Panie, dziękujemy za rodzinę, za przyjaciół, za Kościół, za wszystko, czym nas obdarzyłeś. Dziękujemy za Twoje prowadzenie, za Twoje zaopatrzenie, za Twoją wierność. Niech nasze życie będzie pieśnią wdzięczności dla Ciebie, bo jesteś godzien wszelkiej chwały, czci i uwielbienia. Panie, dzisiaj stajemy przed Tobą, gotowi, by iść i żyć zgodnie z Twoim powołaniem. Nie chcemy być tylko słuchaczami Twojego słowa, chcemy być jego wykonawcami. Pragniemy nieść Twoje światło tam, gdzie panuje ciemność, Twoją miłość tam, gdzie panuje rozpacz, Twoją prawdę tam, gdzie panuje zwiedzenie. Panie, namaść nas swoją mocą. Niech Twój Duch Święty prowadzi każdy nasz krok. Niech Twoja siła będzie w nas, gdy napotkamy trudności. Niech Twoja mądrość kieruje naszymi decyzjami. Poślij nas, Panie, do naszych rodzin, do naszych miejsc pracy, do miast i narodów, abyśmy byli świadectwem Twojej chwały. Nie chcemy żyć przeciętnym życiem, chcemy żyć w pełni Twojego powołania. Panie, wypełnij nas, prowadź nas, bądź z nami w każdej chwili. Idziemy w Twoim imieniu, bo wiemy, że Ty jesteś z nami aż do końca dni. Panie, z głębi naszych serc oddajemy Ci dzisiaj wszelką chwałę i cześć. Ty jesteś początkiem i końcem, alfa i omega, tym, który był, który jest i który przychodzi. Twoja moc nie zna granic, Twoja miłość nie ma końca, Twoja wierność trwa na wieki. Dziękujemy Ci, Panie, że byliśmy w Twojej obecności, że mogliśmy wołać do Ciebie i że Ty nas wysłuchałeś. Wierzymy, że modlitwa ta nie poszła w próżnię, ale że każde wypowiedziane słowo ma moc, że każde wołanie dotarło do Twojego tronu.
Panie, pieczętujemy tę modlitwę w imieniu Jezusa. Niech wszystko, co wypowiedzieliśmy, stanie się rzeczywistością według Twojej woli. Niech Twoja chwała wypełni nasze życie, niech Twoje błogosławieństwo towarzyszy nam każdego dnia. Boże, Tobie niech będzie wieczna chwała. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, jeśli czujesz Boże działanie w swoim życiu, nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Kliknij subskrybuj, zostaw łapkę w górę i podziel się tym nagraniem z innymi, aby więcej osób mogło doświadczyć Bożej mocy. Napisz w komentarzu wierzę i przyjmuję. Jeśli modliłeś się razem z nami, chcemy się za Ciebie modlić. Niech Bóg Cię błogosławi i prowadzi każdego dnia.